Witam Państwa najserdeczniej. Nasz kolejny odcinek serii o podatkach i prawie podatkowym, myśli niepoprawne, powraca do wątku wykładni prawa podatkowego. To jest jedna z wielu sugestii, którą, wielokrotnie powtarzanych zresztą sugestii, aby wątek wykładni prawa podatkowego był dla nas niejako takim trochę problemem przewodnim, czyli to jest oczywiście sugestia ze strony praktyków, którzy są w większości ekonomistami, nie są prawnikami, zresztą nawet prawnicy mówią, że wykładnia prawa podatkowego stanowi jakąś swoistą dziedzinę, w którą należy traktować w sposób szczególny, że ogólna wiedza na tematy w ogóle prawoznawstwa to nie do końca pasuje, chociaż oczywiście, że pasuje, tylko nie wyjaśnia wielu problemów specyficznych dla prawa podatkowego. I mówiliśmy już o dogmatyce, która jest dla nas takim punktem wyjścia w rozumowaniu i dzisiaj chciałbym, żebyśmy poszli o pewien krok dalej. Pewnie nie po raz ostatni będziemy wracać do tego zagadnienia, no, biorąc zwłaszcza pod uwagę to, że to interesuje naszych czytelników i chyba jest to praktycznie, to nie jest tylko wiedza o charakterze tym podstawowym, ale ma charakter praktyczny. W dogmatyk, w ogóle wykładnia prawa podatkowego wiemy, że ona służy, to są te wszystkie czynności, które mają na celu ustalenie treści normy prawnej. My jesteśmy prawem stanowionym, więc źródłem prawa jest przepis prawa, przede wszystkim tam nie w bardzo wąskim zakresie inne zdarzenia prawotwórcze. Mówimy o tym rzemiośle, to znaczy nie o tym patologicznym obrazie wyroków prawotwórczych i tego wszystkiego, co się z tym wiąże, tych interpretacji, które urzędowych, które poprawiają treść przepisów ustawy, bo po co tam ustawę nowelizować, lepiej wydać objaśnienia podatkowe, które będą to poprawiać w cudzysłowie. Więc dlatego mówię o tej stronie, nazwijmy to rzemieślniczej owego procesu wykładni, czyli i to mówimy zresztą o prawie odczytanym, czyli to, co my robimy jako obywatele. Nie mówimy o tym, co tam wykładni dokonują sądy czy organy administracji rządowej, czy też samorządowej, czyli tym prawie jurysdykcyjnym lub poglądach prawnych, też w takich procedurach quasi No, procedurach. No, wydawanie interpretacji urzędowych jest jakąś tam procedurą, jest to wypowiedzią normatywną władzy. Jest ten pogląd, który władza reprezentuje, niczego nie rozstrzyga, może inaczej, rozstrzyga przedmiotem postępowania jest w tym przypadku właśnie ów pogląd. Mówimy o tym naszym działaniu ze obywatela, podmiotu prawa podatkowego. I wiemy, że ustalamy normę, treść normy prawnej, która w większości jest przecież nakazem określonego działania, bądź głównie działania. Wiadomo, norma składa się z hipotezy, czy z hipotezy normy prawnej, dyspozycji oraz tam, gdzie jest to potrzebne, tam, gdzie to jest sankcji za naruszenie owej normy, czyli za działanie, czyli za ten czyn bezprawny, za bezprawność podatkową. I stąd też będziemy starali się ustalić zarówno te dwa pierwsze najważniejsze elementy. Oczywiście najważniejszym jest ten nakaz, bądź rzadziej uprawnienie prawno-podatkowe. Prawo podatkowe, jak wiemy, rzadko cokolwiek zakazuje, nakazuje określone zachowania, mówi złóż deklarację, wprowadź ewidencję, zapłać zobowiązanie podatkowe, albo nie zapłać zobowiązania, albo pobierz jako płatnik, albo nie pobierz jako płatnik podatku, prawda, musisz go obliczyć. To są wszystko nakazy, które są do nas adresowane do podmiotu prawa podatkowego. I to nie tylko podatnika, no każdy, kto to na co dzień stosuje. I teraz popatrzmy. Zawsze punktem wyjścia jest treść normy, treść przepisu. Tutaj wiemy, że ta treść przepisu jest podstawą prawną, czyli musi być wskazany przepis, który w danym przypadku ma zastosowanie. Ja już nie abstrahuję w tym momencie od stanu faktycznego. No, wiemy, w podatkach on jest nie aż tak strasznie ważny, no bo to prawo stosujemy na co dzień. No wiemy, jak produkujemy towary, no to wiemy, że produkujemy towary, wiemy, że jesteśmy podatnikami, wiemy, że mamy tylko odpowiedzieć na pytanie, kiedy pojawia się zdarzenie podlegające opodatkowaniu, co jest w sensie prawno-podatkowym przedmiotem in concreto i podstawą opodatkowania i jaka jest stawka lub też brak jest stawki z tytułu tej czynności, czyli nie, ten problem głównie, można powiedzieć, mniejszym zagadnieniem dla profesjonalnego podatnika jest to, czy jest hipoteza normy prawnej w części przedmiotowej Czyli już nie mówiąc o podmiotowej, tylko tu jakby nasza wiedza, czyli to, co mamy rozstrzygnąć o normę prawną, to przede wszystkim dotyczy podstawy opodatkowania, którą każdorazowo trzeba określić, no i następnie podatku należnego lub też braku tego podatku należnego, czyli to, co jest już subsumpcją, co już polega na, musimy ustalić normę prawną i na przykład norma prawna brzmi, że ten wyrób na przykład jest preparatem smarowym, który przez wiele lat nie podlegał opodatkowaniu podatkiem akcyzowym, a nie jest olejem smarowym, prawda, który podlegał opodatkowaniu i różnica polega na tym, żeby odpowiedzieć na pytanie, do kiedy ten wyrób, czy ten wyrób jest preparatem, czy to czynność nie podlega opodatkowaniu, czy też jest olejem smarowym. Żeby nie dawać takiego bardzo skomplikowanego przykładu, który może tam być nie do końca czytelny, to powiem tylko o przykładzie, który dzisiaj jest taki bardzo głośny, to znaczy dotyczy problematyki posiłków, czy posiłek jako rzecz, czyli posiłek jako towar, który jest opodatkowany stawką 5% i posiłek jako usługa w zakresie wyżywienia, gdzie stawka wynosi 8%. To jest ten sam posiłek w sensie obiektywnym, to jest ten samo danie, natomiast, czyli rzecz, natomiast raz ta rzecz jest opodatkowana jako rzecz, jako towar, a raz jest opodatkowana ta rzecz jako usługa. Czyli i stawka wynosi raz 3, raz 8, raz 5%. No i pamiętamy słynny spór, który trwa do dzisiaj o tym McDrive'ie, co raczej było jakąś chyba intrygą, czyli w jaki sposób firmy właśnie podrzucić im jakiś tam pseudowynalazek podatkowy po to, żeby skusić je, jakby skusić się, odwołać się do tej chciwości, że to jest optymalizacja podatkowa, że można zapłacić mniej, a wiadomo, że to prędzej czy później zostanie przez władzę zakwestionowane. No i w tym mamy klienta, który zapłaci drugie tyle po raz drugi, bo musi się bronić, nie ma innego wyjścia i wtedy cena nie gra roli, bo walczy o przeżycie również w płaszczyźnie prawnokarnej. Istotą postępowania, którego ma na celu określenie normy prawnej, jest w tym przypadku dogmatyka, czyli ustalamy treść przepisu prawa i musimy ustalić normę, po to, aby ustalić normę prawną, normę, która ma tu w tym przypadku zastosowanie. I najczęściej ta norma wymaga Ustalenie jej, dokonanie wykładni, czyli ustalenie treści, wymaga odwołania się nie tylko do treści przepisu. Przepis jest konieczny, mówi, bo że ten wyrób podlega opodatkowaniu, albo może podlegać opodatkowaniu, jeżeli to jest ten wyrób. Tu się pojawiają takie elementy dookreślające. Teraz jest tak zwana zasada określoności, o której się tam bardzo dużo mówi w Trybunale Konstytucyjnym, że przepisy dotyczące przedmiotu opodatkowania powinny cechować się tą określonością, czyli być precyzyjne, tak nie pozostawiać władzy wykonawczej ani sądom takiej zbyt daleko idącej swobody interpretacyjnej, że musi być wiadomo, czytając przepis musisz wiedzieć, jaka jest norma prawna co do przedmiotu opodatkowania. To oczywiście jest bardzo potrzebne i ważne, natomiast bardzo dalekie od realiów. W realiach przedmiot opodatkowania zależy od klasyfikacji statystycznych, które są jakimś tam odrębnym systemem normatywnym, zależy od przeznaczenia, od zamiaru przeznaczenia, bo nie od faktycznego przeznaczenia, tylko od zamiaru przeznaczenia, także od, co nie jest bez znaczenia w tym, dobrej lub złej wiary, tak, działania podatnika, czy on świadomie, czy też nieświadomie uznawał, że ten wyrób ma pewną deklarowane przeznaczenie, natomiast godził się z tym, że to przeznaczenie decydowało o opodatkowaniu, bo to też należy do treści, do części do normy prawnej, gdy nabyłeś towar w celu jego sprzedaży i z zamiarem że i oferujesz go jako na przykład nie towar o charakterze energetycznym, o przeznaczeniu paliwowym, ale masz świadomość, że on będzie nabywany w celach, które są celem, które mają cele paliwowe, to czy jest ważne, że twoja świadomość, czyli brałeś pod uwagę, że ten, kto nabywa, zmieni przeznaczenie. I czy to oznacza, że ty jesteś, czy w rzeczywistości oferowałeś już, twoja świadomość decyduje o tym, że oferowałeś już wyrób paliwowy albo energetyczny, czyli przeznaczony w tym celu. I to, co w tym przypadku jest najistotniejsze, to jest to, że my musimy, określając normę prawną, Brać pod uwagę ten element wypełniający treść owej normy. Jeżeli tam jest klasyfikacja statystyczna, to ona staje się częścią normy prawnej, bo ona decyduje o tym, z jakim towarem masz do czynienia. Jeżeli przedmiot opodatkowania jest związany z zamiarem, no to ten zamiar subiektywny czy obiektywny ma w tym przypadku znaczenie. Do tej pory nie ma zgody. Niektórzy mówią, że wystarczy subiektywne przekonanie, przy czym i w tym łącznie z działaniem w złej wierze podatnika, jeżeli on wiedział i godził się z tym, że towar będzie użyty, albo na przykład z tym tak samo tą usługą, że to będzie użyte jako usługa gastronomiczna, to on nie ma znaczenia, co z tego, że on oferował towary, to jednak on wiedział, że one są w istocie rzecz biorąc, sprzedawał te towary jako usługę, czyli w związku z tym podlegał opodatkowaniu wyższą stawką. Czy też przyjmujemy teorię obiektywną, jak to wyglądało z boku, czyli nie badamy owych zamiarów rzeczywistych, tylko zamiary deklarowane. Jest taki <clears throat> wyrok Benefaktu, to jest wyrok Trybunału Sprawiedliwości dotyczący wyrobów akcyzowych, gdzie pojawia się właśnie ten, że to w ogóle nie ma znaczenia, że on nawet jak miał świadomość, że ten towar ma inne przeznaczenie powodujące zastosowanie innej stawki podatku, czyli innej normy prawnej, no to on, i to nie ma znaczenia, skoro on oferował go jako ten wyrób o niżej opodatkowany, czy też zwolniony od opodatkowania. Czyli jakby jego była deklarowana formalnie, zewnętrznie przeznaczenie i to decyduje o tym, że ma zastosowanie norma prawna dotycząca tego towaru o tym innym, nazwijmy to zewnętrznym, ujawnionym zewnętrznie przeznaczeniu. I stąd też, jak zauważacie, ryzyko, które tu jest ryzyko wykładni, czyli z którą normą możemy rozróżnić dwie normy prawne. Normę prawną dotyczącą wyższego lub niższego opodatkowania, czyli dwie normy prawne. Każda z nich musi być przez nas ustalona, żeby nie było wątpliwości. To, co jest dzisiaj w tym momencie w naszym rozumowaniu najistotniejsze, to jest to, że my musimy ustalić obie normy prawne. To nie są warianty, to są dwie równorzędne normy prawne i to, którą z nich mamy zastosować, czyli która z nich ma być zastosowana, to już jest właśnie ocena czego? A po pierwsze stanu faktycznego, w którym mamy do czynienia, czyli w jaki sposób ukształtował się stan faktyczny i w zależności od tego, z którą z tych norm przyjmiemy jako obowiązującą w tymże stanie faktycznym, To w zależności od tego taki będzie oczywisty skutek podatkowy, no bo przecież jeżeli uznamy, że najważniejsza jest ta teoria zobiektywizowana, czyli ten zewnętrzny wyraz, zewnętrzny, czyli ta fasada, mówiąc budynku, mówiąc obrazowo, no to oczywiście stosujemy tą normę dotyczącą fasadowego, albo można powiedzieć deklarowanego, niekoniecznie w dobrej wierze, zamiaru przeznaczenia tego towaru. Jeżeli przyjmiemy tą normę, teorię przeciwstawną, to mówimy nie, nie, ta norma nie ma zastosowania, bo musimy zbadać w końcu, ty obywatelu wiesz, bo to przecież stosuje podmiot, który sam to. To jest stosowanie prawa przez bezpośrednio zainteresowanego, on sam dobrze wie i on w tym momencie mówi, dobrze, ja dobrze wiem, że mam pełną świadomość, że towar ten zmieni przeznaczenie już mojego nabywcy, bo nikt nie kupi takiej ilości wyrobów na owe cele, które no, powodują na przykład niższe opodatkowanie. I powiem tak, żeby skonkludować, wydaje się, że my powinniśmy, bo to już jest raczej powinność niż byt, powinniśmy raczej skupić się na tej pierwszej wersji pojmowania, w tym przypadku nie tyle nawet stanu faktycznego, ale związku stanu faktycznego zinterpretowania stanu faktycznego, które jest tak samo podlega interpretacji, jak interpretacji podlega treść przepisu prawa. Czyli jeżeli opowiadamy się za tą subiektywną, tą ukrytą teorią, zwłaszcza przeznaczenia towaru czy też usługi, no to w tym momencie plączemy się w jakąś nieprawdopodobną kabałę, no bo w ten sposób nakazujemy, aby władza prowadziła takie śledztwa, co miał na myśli podatnik, kiedy stosował, czy on naprawdę działał w dobrej, czy to jest złej wierze. I zgódźmy się, bo to może nie jest najweselsza konkluzja, ale to, że ktoś stosuje prawo w złej wierze, kształtując, wybierając swój w tym znaczeniu złej wiary, to znaczy, że wiem, że mam inne zamiary, ale pozory, zachowuję te wszystkie pozory, które powodują, że mogę zastosować normę korzystniejszą, jest tą częścią naszej rzeczywistości, to prawda tej niepoprawionej, tej, która nie odpowiada na nasze, nazwijmy to, potrzeby świata, takiego, tej bajki, która, no wiadomo, która występuje w każdym rodzaju przekazu, w tym również, a zwłaszcza w dziedzinie prawa, w tym w szczególności prawa podatkowego. Taka konkluzja i w taki sposób chciałbym zakończyć ten wątek, do którego pewnie będziemy wracać i będziemy starać się go rozwijać, no bo wiem, że Przed tymi dylematami, to są prawdziwe dylematy, stają tysiące, jeśli nie setki tysięcy podmiotów, które zajmują się na co dzień właśnie wykładnią, a następnie stosowaniem prawa podatkowego. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję za wszystkie wyrazy zainteresowania, sugestie, które dotyczą tej serii. Ja wiem, że ona jest trochę mniej, wydawałoby się, bardziej odległa od takich zagadnień praktycznych związanych na przykład z konkretnym podatkiem, ale tu ogniskują się wszystkie zagadnienia istotne, albo przynajmniej mogą pojawić się, które są ważne dla kogoś, kto się zajmuje podatkami zawodowo. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej. Dziękuję bardzo za uwagę.